Nie będę wskazywał palcami, ale radni w mediach społecznościowych mówili, że to będzie kontrola polityczna i właśnie, żeby uniknąć, um, uniknąć Państwa obaw, że to będzie jakaś kontrola związana z polityką, polowanie na czarownice, takie głosy również się pojawiły. E, Właśnie stąd potrzeba powołania niezależnych ekspertów. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, nieobecna Pani Prezydent. Jako przewodniczący Komisji Rewizyjnej składam wniosek o przeprowadzenie nadzwyczajnej i pozaharmonogramowej kontroli inwestycji związanej z budową ringu miejskiego w Słupsku. Inwestycji, która miała być symbolem rozwoju naszego miasta, a dzisiaj niestety staje się symbolem chaosu organizacyjnego i ryzyka finansowego. Szanowni Państwo, jako Komisja Rewizyjna mamy obowiązek spojrzeć rzetelnie i bez emocji na sposób przygotowania i realizacji tej inwestycji. I ta kontrola obejmie między innymi kompletność dokumentacji projektowej, badań geologicznych, zasadność zawarcia siedmiu aneksów, jak się okazuje ośmiu aneksów, to są doniesienia najnowsze medialne oraz ich zgodność z prawem zamówień publicznych, porównanie wartości kontraktowej, czyli stu dwudziestu dziewięciu milionów złotych z dotychczas poniesionymi wydatkami. Dzisiaj wiemy, że wartość wykonanych prac to jest sto trzydzieści cztery miliony dziewięćset tysięcy złotych oraz analizę ryzyka dalszego wzrostu kosztów o nawet pięćdziesiąt, może osiemdziesiąt milionów złotych, zakres i tryb zatwierdzania robót zamiennych i wpływ inwestycji na budżet miasta. Dodatkowo, Szanowni Państwo, co nie zdarza się często, ostatnio miało miejsce to przy kontroli inwestycji związanej z budową akwaparku Trzy Fale. Komisja wnosi o zabezpieczenie środków finansowych do celu powołania niezależnych ekspertów w zakresie geologii, kosztorysowania robót budowlanych oraz prawa zamówień publicznych. I tutaj już, żeby Państwu wyjaśnić, powołanie ekspertów jest niezbędne, żeby zapewnić rzetelną i fachową ocenę dokumentacji, umów i rozliczeń inwestycji, a także umożliwić komisji wyciąganie jednoznacznych wniosków merytorycznych. Nie będę wskazywał palcami, ale radni w mediach społecznościowych mówili, że to będzie kontrola polityczna i właśnie, żeby uniknąć, um, uniknąć Państwa obaw, że to będzie jakaś kontrola związana z polityką, polowanie na czarownice, takie głosy również się pojawiły. E, Właśnie stąd e, potrzeba powołania niezależnych ekspertów. Szanowni Państwo, nie możemy e, przechodzić obok tego obojętnie, bo budowa ringu jest jedną z największych inwestycji infrastrukturalnych w historii całego miasta. W znaczącej części, czyli osiemdziesiąt procent to jest finansowanie, pierwotnie tak miało być osiemdziesiąt procent inwestycji finansowane ze środków rządowego programu na rzecz zwiększania szans rozwojowych ziemi słupskiej. To jest program, który powstał z inicjatywy premiera Mateusza Morawieckiego. Dzisiaj miał być on ogromną szansą na rozwój dla naszego miasta, na budowę tego ringu. Dzisiaj mam wrażenie, że tą szansę trochę zaprzepaściliśmy i żeby coś z tego jeszcze wynikło, czyli żeby ta kontrola mogła e, przynieść rzetelne owoce dla realizacji i kontynuacji tej inwestycji, e, dzisiaj musimy Powołać zespół kontrolny, ale najpierw poprosić Państwa o to, żebyście poza harmonogramem przyjętym na grudniowej sesji, harmonogramem pracy Komisji Rewizyjnej zgodzili się i zlecili nam kontrolę, aby działania związane z inwestycją zostały przeanalizowane. Jeszcze raz to podkreślę po raz trzeci, rzetelnie, przejrzyście i zgodnie z prawem, a wszelkie kwestie związane z finansowaniem i realizacją inwestycji mogły zostać jednoznacznie wyjaśnione. Dziękuję.